Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam na terenie OC, czyli Ośrodka Ćwiczeń Zielona, gdzie w tej chwili, jak Państwo widzicie, znajduje się jedna z baz Wojskowego Zgrupowania Zadaniowego Podlasie. Kilka godzin temu odbyliśmy razem z panem premierem, panami wicepremierami, ministrami, marszałkami i przedstawicielami klubów parlamentarnych Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Omówiliśmy najważniejsze aspekty związane z bezpieczeństwem Rzeczypospolitej, jak również i tymi sytuacjami, także tragicznymi zdarzeniami, które zdarzyły się w ostatnim czasie u nas, w naszej ojczyźnie. Przede wszystkim rozmawialiśmy o kwestii, no niestety tragicznej śmierci jednego z naszych żołnierzy, który poległ na służbie, broniąc polskiej granicy. Rozmawialiśmy także o sytuacjach, które miały miejsce kilka miesięcy temu na granicy bezpośrednio w związku z jej ochroną i wywołały interwencję zarówno żandarmerii wojskowej, jak i działania ze strony prokuratury. W tej chwili tutaj na miejscu w jednej z baz, tak jak powiedziałem, wojskowego zgrupowania zadaniowego rozmawiałem także z przedstawicielami żandarmerii i dowództwa. Omawialiśmy tą sytuację bardzo spokojnie, ona wymaga wyjaśnienia. Chcę tylko Państwu zasygnalizować, że tak jak powiedział dzisiaj pan minister obrony narodowej, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, żaden z żołnierzy, którzy zostali zatrzymani przez żandarmerię, ani ich obrońców, nie zgłosił żadnego zażalenia na działania żandarmerii. Sprawa się toczy, jest w tej chwili realizowana, jest badana. Niczego absolutnie nie przesądzam z góry. Powiedziałem tylko, że uważam, że powinna być ona w bardzo wszechstronny sposób spokojnie wyjaśniona, dokładnie co się tam zdarzyło, jakie były działania podejmowane przez migrantów wobec naszych żołnierzy, jak się zachowali nasi żołnierze. Te wszystkie kwestie muszą być bardzo dokładnie, te kwestie muszą być dokładnie zbadane. Ale przede wszystkim najważniejsze jest bezpieczeństwo żołnierzy. Zawsze stałem i stoję na straży bezpieczeństwa naszych żołnierzy od strony prawnej z jednej strony, ale z drugiej strony także i od strony ich bieżącej służby, czyli również tego, jak są wyposażeni.
Dlatego także jestem tutaj, żeby się spotkać z żołnierzami, bo od samego początku, odkąd pełnię urząd prezydenta, zwierzchnika Sił Zbrojnych, kwestia tego, czy polski żołnierz ma możliwości służenia, wykonywania swoich zadań bezpiecznie, tak żeby mógł spokojnie ze służby, z wykonania zadań wrócić do domu, ma dla mnie znaczenie fundamentalne. Dlatego też tak wstrząsającym dla mnie zdarzeniem jest śmierć naszego żołnierza na posterunku w czasie służby, zamordowanego przez migrantów, przez bandytów, krótko mówiąc. Powiedziałem dzisiaj, że Polska musi dołożyć wszelkich starań, wszelkie możliwości polskie państwo powinno uruchomić, aby sprawca tego morderstwa został schwytany, zatrzymany i w sposób należyty ukarany. To jest kwestia naszej polskiej racji stanu, poczucia bezpieczeństwa naszych żołnierzy i tego, żeby również żołnierze mieli poczucie, że Rzeczpospolita dba o nich tak samo, jak oni dbają o naszą ojczyznę. W związku z powyższym podejmujemy wszelkie działania, żeby ustalić sprawcę i mam nadzieję, że ten sprawca zostanie nie tylko ustalony, ale zostanie także schwytany i tak jak powiedziałem, w odpowiedni, adekwatny sposób ukarany. O tym rozmawialiśmy, mówiliśmy także, proszę Państwa, dzisiaj o ustawie, która ma uporządkować te braki, które występują dzisiaj w możliwościach działania naszych żołnierzy, także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, także jeżeli chodzi o wyposażenie, także jeżeli chodzi o możliwości użycia przez nich środków, które mają zapewnić im bezpieczeństwo i możliwość odparcia ataku. Mówimy tutaj oczywiście o użyciu broni przez żołnierzy, ale nie tylko, bo są też i inne formy odpierania ataku, broń gładkolufowa i tak dalej. Dzisiaj były te kwestie omawiane przez nas w szczegółach na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego w tym przedmiocie. Również będą w najbliższym czasie proponowane rozwiązania legislacyjne. W części tymi propozycjami zajmuje się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego i to stanowi elementy prezydenckiego projektu, który znajduje się w tej chwili w Sejmie. Myślę o ustawie o działaniach władz państwowych na wypadek zagrożenia bezpieczeństwa państwa. Ta ustawa ma być rozpatrywana już w tym tygodniu, pierwsze czytanie, ale także i Ministerstwo Obrony Narodowej pracuje nad rozwiązaniami prawnymi, zmianami w kodeksie karnym, które mają w dodatkowy sposób zwiększyć tutaj bezpieczeństwo prawne naszych żołnierzy. O tych kwestiach również dzisiaj dyskutowaliśmy. To jest dla mnie sprawa bardzo ważna, tak jak powiedziałem, kwestia tego, żeby polski żołnierz mógł służyć bezpiecznie, dla mnie jako zwierzchnika Sił Zbrojnych ma znaczenie fundamentalne. Żołnierz chroni Rzeczypospolitej, ale w moim przekonaniu obowiązkiem prezydenta jest także chronić żołnierza i interesy żołnierza. W związku z powyższym możecie być Państwo pewni, że tak jak od samego początku mojej prezydentury stoję tutaj na straży tych interesów, tak samo będę do ostatniego dnia mojej prezydenckiej służby tych kwestii pilnował. Stąd, tak jak powiedziałem, jestem tutaj. Moje rozmowy tutaj z przedstawicielami dowództwa, z żołnierzami, także z przedstawicielami żandarmerii Proszę pamiętać, że żandarmeria to także jest wojsko. W związku z powyższym te sprawy musimy spokojnie, bez emocji, w jak najbardziej uporządkowany sposób wyjaśnić i załatwić. Ale chcę powtórzyć jeszcze raz, jestem ogromnie wdzięczny wszystkim naszym żołnierzom i funkcjonariuszom, którzy strzegą granicy. To jest w tej chwili jedna z absolutnie fundamentalnie najważniejszych, jedne z najważniejszych zadań, jakie w tej chwili w ogóle wykonywane są dla Rzeczypospolitej. Ta służba, która jest tutaj, teraz realizowana. Jestem przekonany, że tą samą wdzięczność wyraża ogromna część naszego społeczeństwa. Rozmawialiśmy dzisiaj o tym na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Mam nadzieję także, że ci z polityków, którzy przez ostatnie lata pozwalali sobie na obrażanie żołnierzy, pozwalali sobie na to, żeby atakować polski mundur, przeproszą i dzisiaj żałują wypowiedzianych przez siebie słów, dlatego że widzą, jak ta służba bardzo jest ważna i jak ona ma fundamentalne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa, zwłaszcza wobec pogarszającej się sytuacji, kiedy tych ataków jest coraz więcej, kiedy wojna na Ukrainie, rosyjska agresja na Ukrainę się wzmaga, kiedy w sposób ewidentny widzimy, że to jest fundamentalna kwestia dzisiaj dlatego, czy Polska będzie bezpieczna, czy nie. Jeszcze raz chcę wyrazić wdzięczność wszystkim naszym żołnierzom i chcę ich zapewnić, i żołnierzy, i ich najbliższych, że jestem, stoję na straży, czuwam nad tym, żeby zapewnić im w jak największym stopniu bezpieczeństwo prawne, żeby mogli spokojnie wykonywać swoje zadania. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Rzeczypospolitej jako takiej, dosłownie za chwilę wracam do Warszawy, wsiadam w samolot i udaję się na Łotwę. Jutro tam rozpoczyna się spotkanie tak zwanej Bukaresztańskiej Dziewiątki, czyli państw Sojuszu Północnoatlantyckiego naszej części Europy. Będziemy dyskutowali o kwestiach bezpieczeństwa i naszej współpracy, a także przygotowaniach do zbliżającego się szczytu NATO w Waszyngtonie. To natowskie spotkanie środkowoeuropejskie jutro będzie się odbywało w Łotwie. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że będziemy mieli po tym spotkaniu wspólne konkluzje, które będą stanowiły nasz wkład w konkluzję zbliżającego się szczytu północnoatlantyckiego, tego jubileuszowego, który będzie miał miejsce w lipcu w Waszyngtonie. Proszę Państwa, jeszcze raz z całego serca dziękuję naszym żołnierzom za służbę, dziękuję naszym funkcjonariuszom, dziękuję za to, że strzegą naszej granicy. Ich poświęcenie, ich tutaj walka o nasze bezpieczeństwo ma dzisiaj fundamentalne znaczenie dla stabilności i dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Dziękuję z całego serca, niech Bóg ma ich w swojej opiece.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję państwu.